Cześć kochani, witajcie serdecznie po dwu i pół miesięcznej przerwie, spowodowanej niczym innym jak tym, że po prostu miałam bardzo dużo pracy zawodowej. Ja mam akurat taki zawód, że czasami nie mam pracy w ogóle, a czasami jak przychodzą zlecenia, to jest ich więcej niż jestem w stanie unieść. I akurat na listopad, grudzień i połowę stycznia przypadł taki okres właśnie natężonej pracy i w związku z tym również, że ja mam dwoje dzieci, które uwielbiam i rodzina jest dla mnie bardzo ważna i, i życie towarzyskie związane z moją rodziną i z przyjaciółmi i znajomymi jest równie ważne dla mnie, to po prostu zabrakło czasu na YouTube. Ale chwilowo w tej chwili właśnie mam mniej zleceń, strasznie się z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że w tym tygodniu uda mi się nagrać i zredagować bardzo dużo filmów dla Was. A powracam, jako że mamy początek roku, z, z filmikami, które są chyba najczęściej odsłaniane na moim kanale, oprócz tych takich z, z, z radami pielęgnacyjnymi, a mianowicie z filmikiem o ulubionych produktach zeszłego roku kalendarzowego i ze względu na to, że ja dużo gadam i że troszeczkę produktów mi się uzbierało, to podzieliłam filmik na dwie części. Tak jak widzicie po tytule, w tym filmiku będę opowiadać wyłącznie o moich ulubionych produktach do pielęgnacji. Postawiłam też sobie taki cel, żeby przebrać te wszystkie produkty, których używałam w tym roku do pielęgnacji i wybrać tylko te, które przetrwały próbę czasu, dlatego że ja jestem skłonna do zauroczeń, jeśli chodzi o kosmetyki i generalnie taką mam naturę, że się łatwo zauraczam. Natomiast po jakimś czasie po prostu tak szybko jak moje uczucia <laughs> pozytywne się pojawiają, tak szybko potrafią opaść, czy po prostu zniknąć. W związku z tym chciałam, żeby w tym filmiku znalazły się wyłącznie te produkty, które, tak jak mówię, właśnie przetrwały próbę czasu i używałam ich przez, przez co najmniej kilka dobrych miesięcy w roku. Nawet jeśli z przerwami, to jednak nie, nie były to jakieś, tak jak mówię, chwilowe zauroczenia. I na pewno chwilowym zauroczeniem nie były kosmetyki, które odkryłam w tym roku z Biochemii Urody, które kupuję, jak zawsze podkreślam, za własne pieniądze, z własnej inicjatywy. Jeśli, jeśli promuję markę, to tym bardziej się tym cieszę, natomiast no, nie wynika to z żadnej, żadnego rodzaju współpracy. Nie żeby to było coś złego, po prostu jakoś tak ja, dla mnie to jest istotne, żeby powiedzieć jakby z, z, z jakiego powodu o czym wspominam, tak? Albo że jest jakieś drugie dno, czy, czy mam jakieś takie double agenda. Tutaj nie mam. I w tym roku odkryłam mnóstwo kosmetyków Biochemii Urody, bo w przeszłych latach bardzo je polecałam w filmach, dlatego że wiedziałam, że są dobrej jakości, a w tym roku postanowiłam tak naprawdę je tak porządnie wypróbować na sobie. I parę spodobało mi się po prostu ogromnie i, i pokrótce chciałam właśnie je nie tyle omówić, bo omawiałam je wielokrotnie w ulubieńcach i innych filmikach, co po prostu przypomnieć je jako te takie właśnie Hall of Fame, te, te takie prawie że święte graale, kosmetyki, które naprawdę zmieniły pielęgnację, moją pielęgnację, a tym samym też e, wygląd i, i funkcjonowanie mojej skóry. Takimi produktami są zdecydowanie toniki z kwasami i używałam bardzo wielu w tym roku z asortymentu Biochemii Urody. Natomiast te, które myślę, że już na zawsze zostaną ze mną, to jest tonik z kwasem B H A w dwuprocentowym stężeniu, z kwasem salicylowym i to jest tonik, który ma bardzo wiele różnych przeznaczeń, natomiast ja go używam do kontrolowania na, produkcji nadmierności sebum w swojej strefie T i do minimalizowania zaskórników, do których ja mam bardzo dużą skłonność właśnie w strefie T i, i bardzo, bardzo mi pomaga. I też przez to, że on działa tak mm, komedolitycznie i keralolitycznie, to też po prostu zapobiega okołomieszkowemu zapaleniu mieszków włosowych, czyli tych takich właśnie, no takich malusieńkich, białych, mm, no pryszczy, trudno mi inaczej to nazwać, jakichś takich ropnych, ropnych zmian właśnie tutaj a, blisko, blisko owłosionej skóry twarzy, no i również właśnie zapobiega jakimkolwiek zmianom trądzikowym. A mimo że zawiera alkohol, to, to zawiera go na tyle mało, jest to alkohol naturalny, że mojej skóry przez większość roku nie przesuszał, natomiast właśnie bardzo, bardzo ją tak ładnie rozjaśniał i, i zapobiegał zmianom trądzikowym, spłycał zaskórniki i, i, i też po prostu wyrównywał, znaczy była miła w dotyku, tak? Po prostu bardzo gładka w dotyku i jest bardzo łatwe w użyciu, bo po prostu wystarczy zmoczyć wacik, przejechać i jest to gotowe. Jak mówiłam, jakoś tak jesienią, byłam zdziwiona właśnie, że o ile wiosną i latem świetnie mi służył, to jesienią moja skóra niesamowicie się odwodniła i przesuszyła. Trudno, być może dlatego, że stosowałam dużo kosmetyków przeciwtrądzikowych i być może no, z, zbyt dużo naraz albo zbyt często je stosowałam. W każdym razie się bardzo odwodniła i musiałam przestać go stosować, natomiast bardzo tęsknię za używaniem go. Natomiast stanie się to dopiero jak skończę serię zabiegów e, związaną z zamykaniem naczynek krwionośnych. Ja wybrałam metodę I P L, czyli zamykanie ich światłem i, i wówczas właśnie w, w, w okresie pomiędzy zabiegami, no i bezpośrednio przed zabiegami nie można stosować jakichkolwiek kosmetyków podrażniających, fotouczulających, czy tak istotnie po, pociejących na skórek, żeby po prostu nie, nie, no, ten zabieg nie spowodował nadmiernego podrażnienia skóry. W związku z tym teraz od dwóch tygodni, trzech tygodni, czterech tygodni nie używałam tego toniku z kwasami i bardzo za nim tęsknię, dlatego że jest takim moim świętym graalem. Naprawdę bardzo istotnie pomaga mi w utrzymywaniu skóry w takiej czystości, jeśli chodzi właśnie o zmiany trądzikowe. Świetny produkt. Równym, równym entuzjazmem i miłością darzyłam tonik z kwasem, to jest glukonolakton, czyli rodzaj kwasu polihydroksylowego, który ma takie bardzo łagodne działanie, w związku z tym nadaje się również dla osób, które tak jak ja mają cerę mocno i płytko unaczynioną, tak zwaną cerę naczynkową, tak? Który ma za zadanie właśnie delikatnie złuszczać naskórek, zwiększać poziom nawilżenia, ale nie podrażniać i właśnie nie, nie, nie sprzyjać powstawaniu nowych właśnie tych takich rozszerzonych naczynek krwionośnych, które są widoczne i stanowią taki defekt estetyczny. I, i bardzo mi służył właśnie wiosną, jesienią, natomiast teraz również ze względu na te zabiegi I P L nie mogę, nie mogę go używać, ale zauważyłam jesienią i wiele koleżanek mi mówiło, że nie wiem, czy receptura się zmieniła, czy coś takiego, ale że jesienią bardziej, ciepło bardziej mnie podrażni. Bywało tak właśnie, że, że jak przetarłam twarz, to wyglądałam Byłam bardziej czerwona niż byłam do tego przyzwyczajona. Niemniej to mogło wynikać też z tego, że miałam cerę odwodnioną i, i taką podrażnioną. Natomiast przez większość roku byłam z niego niesamowicie zadowolona i również z utęsknieniem czekam na, na początek kwietnia, tak, kiedy powinnam skończyć wszystkie zabiegi właśnie zamykania właśnie moich naczynek krwionośnych i móc do niego powrócić. Bardzo fajny produkt, który w dodatku nie zawiera w ogóle alkoholu. To jest chyba jeden z jedynych tonik z asortymentu Biochemii Urody, który nie zawiera alkoholu. W związku z tym na pewno nie, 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 nie przesuszy skóry i jest też łagodniejszy i świetny dla osób, które nie decydują się używać alkoholu w swoich produktach do pielęgnacji. Bardzo fajny. Równie wielkim odkryciem były dla mnie takie bardzo naturalne toniki do, do, do pielęgnacji skóry twarzy, które są na bazie hydrolatów po prostu z różnych roślin, tak? Różnych roślin, kwiatów. Ja mam na przykład tutaj ten z róży damascena i na, na stronie Biochemii Urody można sobie do, do, dokupić również takie składniki, które mają kojąco, regenerująco i wzmacniająco działać na różne typy cery, albo na przykład sprzyjać, przy, sprzyjać, sprzyjać temu, żeby szybciej znikały przebarwienia z naszej twarzy, albo wzmacniać naczynka krwionośne, albo zmniejszać przetłuszczanie skóry, różne takie składniki. Ja akurat zawsze wybieram ten do cery naczynkowej, bo mimo że mam cerę mieszaną z tłustą strefą T ze skłonnością do trądziku, to jednak w tym roku większy nacisk kładłam na, na jakieś takie kosmetyki kojące właśnie, żeby nadmiernie nie podrażniać mojej i tak już <laughs> rozjuszonej po prostu cery naczynkowej i w związku z tym zawsze ten dosypywałam i tu mam taki z róży damascena, pięknie pachnie, przepięknie koi i regeneruje i jest niesamowicie przyjemny i po wypróbowaniu tego typu produktów już nigdy chyba nie skuszę się na taki typowy, drogeryjny tonik. Choćby nie wiem, jak ładnie pachniał i choćby nie wiem, jak ładne miało opakowanie, dlatego że tu mamy minimum składników, maksimum efektu i żadnych jakichś dodatkowych parabenów czy, czy jakichś takich niepotrzebnych zwyczajnie składników. Świetny produkt, po prostu uwielbiam. A drugi to jest ten, który tak naprawdę jeszcze lepiej oddziałuje na moją skórę, natomiast śmierdzi, ale muszę powiedzieć, że mam go już pół roku ponad i od tego i, i już przestał mi <laughs> śmierdzieć. Na szczęście. Na początku straszliwie mi ten zapach przeszkadzał, w tej chwili już w ogóle. Mogę nawet powiedzieć, że po zużyciu ile? Połowę opakowania? Mam poczucie, że, że już nawet zaczyna mi pachnieć. Tak, do tego stopnia. To jest hydrolat z kocanki, który bardzo właśnie kojąco wpływa na, na skórę. Czy to taką podrażnioną jakimkolwiek zabiegiem takiej z, derma, z, z repertuaru dermatologii estetycznej, czy po prostu przez jakieś czynniki zewnętrzne, wewnętrzne, po prostu ko- każdą podrażnioną skórę koi. I, I w związku z tym dla mojej naczynkowej cery jest jak znalazł. Teraz widzę, że pokazuję, pokazuję cały czas brudne opakowanie. Cóż, życie musiał się obrócić. Hydrolat z kocanki. Kolejny produkt, którego kupienia po prostu nie mogę się doczekać, to jest olejek taki na bazie oleju słonecznikowego, myjący do twarzy, z dodatkiem w moim przypadku olejku pomarańczowego, bo ten najbardziej mi odpowiada. Mówię, ten mi najbardziej odpowiada, nie, wy, nie wypróbowałam żadnego innego, ale po prostu jestem chyba uzależniona od tego zapachu i ten mi na tyle odpowiada, że nie mam ochoty spróbować żadnego innego. I to jest mój ulubiony taki Olejowy preparat do, do zmywania twarzy. Po prostu zmywa wszystko, zmywa się do końca, nawet bez użycia takiej fantastycznej szmatki, który, który, której używam w, wraz, wraz z takim produktem, jakimś takim olejowym produktem do zmywania twarzy. Niewiele kosztuje, na długo starcza i, i, i to jest mój taki też, też święty graal i nie mogę doczekać się, żeby go ponownie kupić. Nie mam w tej chwili butelki do pokazania, choćby do projektu Tenko, ze względu na to, że zapomniałam swojej przyjaciółce jakoś tak w okresie świątecznym zrobić zamówienie, o które mnie prosiła i po prostu z poczucia winy, zanim przyszło jej zamówienie, to jej po prostu oddałam swój olejek i swoje serum lemon, żeby nie musiała no, tak długo czekać, ze względu na to, że mi się zapomniało, w związku z tym nie mogę Wam w tej chwili nawet butelki pokazać. Jeszcze chcę powiedzieć przy tej okazji, że ten z Biochemii Urody jest dla mnie o niebo lepszy, o niebo lepszy od tego kultowego w tym roku na YouTubie, ze względu na to, że chyba firma Body Shop, mam poczucie, rozesłała wszystkim blogerom z, z, z Wielkiej Brytanii te, ten preparat do mycia twarzy albo w postaci takiego kremu, bardziej przy, przeznaczonego dla cery suchej, albo w postaci takiego olejku. Ojej, to sika. Będę miała tłuste plamy na kapie, super. I to jest taki olejek również na bazie najróżni, najróżniejszych olei roślinnych. Niesamowicie wydajny. Ja go mam od września, a jeszcze mi tyle zostało, a używam go każdego pojedynczego dnia, bardzo często <laughs> dwa, dwa razy dziennie. A mimo to tyle mi go zostało, więc w tym sensie po prostu za te sześćdziesiąt złotych musimy zapłacić, to absolutnie się to opłaca, bo on się praktycznie nigdy nie kończy. Natomiast ja za nim nie przepadam. Mam, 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 z nim, mam wobec niego takie ambiwalentne uczucia. Z jednej strony jest bardzo skuteczny, z drugiej strony jest bardzo taki tłusty. Ja mam takie poczucie po prostu, że, że zmywam twarz po prostu zwykłym olejem słonecznikowym i zawsze mam takie jakieś takie paranoiczne poczucie, że nie udało mi się w całości go zmyć i zawsze muszę jeszcze dodatkowo, ja mam taką potrzebę po prostu, żeby zmyć go jakimś takim żelem antybakteryjnym dla cery tłustej, po prostu nie tyle, że, że dlatego, że, że mam poczucie, że moja cera tego potrzebuje, w sensie tych, tych działania antybakteryjnego tych preparatów, tylko po prostu dlatego, że chcę się pozbyć, trochę tak jak płynem do mycia naczyń, tak po prostu rozpuścić tą warstwę taką tłuszczową, która, która, którą zostawia ten preparat na twarzy. Natomiast nie mam takich doświadczeń z tym olejkiem z Biochemii Urody, dlatego tamten znajduje się w tym filmie, a ten nie. Wreszcie ostatni produkt, taki hit z Biochemii Urody, to jest płyn micelarny do demakijażu, który kupiłam jakoś tak chyba we wrześniu czy w październiku, dlatego że po prostu byłam go ciekawa. Jest bardzo drogi w przeliczeniu, jeśli chodzi o pojemność, co do, ile musimy zapłacić za, za taką niezbyt wielką pojemność stu mililitrów, natomiast ja ten produkt ubóstwiam. Znacznie bardziej wolę go od, od tego płynu micelarnego firmy Garnier, od tego biedronkowego. Świetnie zmywa i, i, i jest oparty na hydrolacie pomarańczowym, w związku z tym też pięknie pachnie i ma takie, takie też właściwości toniku. W związku z tym przekonał mnie do siebie w zupełności. Natomiast szczerze mówiąc myślę, że nie kupię go ponownie, dlatego że, że, że za, w sensie przeliczenia w promocji chciałam sobie kupić Biodermy, płyn micelarny Biodermy, ten taki Sensibio dla, właśnie dla cery wrażliwej i, i naczyniowej. I po, po tym jak wykończę ten. Natomiast absolutnie godny polecenia. Bardzo lubię. Takie dwa w jednym faktycznie. Zarówno płyn micelarny, jak i tonik. Dobrze, to były moje takie hity z biochemii urody tego roku. Teraz będą hity z firmy Avene. Kupiłam parę w tym roku produktów firmy Avene, niektóre podwójnie, ze względu na to, że ten krem w międzyczasie zgubiłam. I tak się zdenerwowałam tym, że go zgubiłam, a tak jestem do niego przywiązana, że ponieważ nie mogłam go znaleźć przez dobry tydzień, dwa, to po prostu kupiłam jeszcze jedno opakowanie, a w międzyczasie znalazłam gdzieś chyba w pokoju moich dzieci swoje stare opakowanie, w związku z tym mam dwa tego typu kremy i to są kremy do cery naczyniowej i to jest ten taki preparat o skoncentrowanym działaniu, który właśnie ma koić cerę podrażnioną i, i wzmacniać i nawilżać, i choć nie zawiera parafiny, to jest wybitnie dobry na zimę, dlatego że zawiera jakiś składnik, oprócz tego, że w ponad połowie składa się z kojącej wody termalnej Avene, to, to zawiera jakiś taki składnik właśnie o takim działaniu jak emolient działa, tak? Czyli zostawia taką lekko tłustawą warstewkę, która stanowi po prostu fizyczną ochronę naszej skóry przed takim negatywnym oddziaływaniem najróżniejszych czynników zewnętrznych, a w dodatku świetnie nadaje się ta taka warstewka pod makijaż, w związku z tym ubolewam jedynie nad tym, że nie ma filtra, natomiast jest to idealny preparat po prostu dla mnie pod makijaż, szczególnie zimą i, i świetnie nawilża też, też nocą, w związku z tym mm, przepadam za tym kremem. To jest mój ulubiony krem aktualnie do, do, do cery naczyniowej i, i serdecznie polecam go każdemu, kto, kto właśnie ma cerę naczyniową i wszystkie nie, jakby doświadcza wszystkich nieprzyjemności z tym związanych. I też muszę powiedzieć, że mimo że ma działanie takie kojące i nieco zmniejsza rumień, to nie ma możliwości, żeby jakikolwiek kosmetyk taki pielęgnacyjny właśnie mm, pozwolił nam się pozbyć tych takich widocznej siateczki rozszerzonych naczyń krwionośnych. To jednak trzeba zrobić gdzieś tam zabieg po prostu taki usuwających je, tak? Czy, czy metodą I P L, tak jak, jak ja się takim zabiegom poddaję aktualnie, czy za pomocą elektrokoagulacji, czy za pomocą lasera, to, to dermatolog dobierze, dobiera indywidualnie bądź kosmetyczka zabieg, który, który będzie dla nas najwłaściwszy. Natomiast takie, takie kremy niemniej bardzo dużo dają, tak? Bo też, też powodują, koją ten, to takie nadmierne pobudzenie cery naczyniowej i to takie podrażnienie, to takie to, to ciepło, które generuje i generalnie wzmacniają też ją, tak? W związku z tym mniej kolejnych naczynek rozszerzonych jest, jest widocznych na naszej twarzy. Fantastyczne kremy, całym sercem po-, polecam. Podobnie jak woda termalna Avene. Bardzo dużo różnych wód termalnych w tym roku miałam możliwość albo przetestowania, albo wypróbowania, dlatego że ja je za własne pieniądze kupiłam i hands down po prostu bez, bezapelacyjnie wygrywa ta firma Avene. To jest akurat takie mini opakowanie do, do, do podróżowania, natomiast mm, normalnie właśnie mam w łazience taki i spryskuję swoją twarz tym produktem wiele, wiele razy w ciągu dnia. Nic nie koi mojej bardzo skłonnej do podrażnienia cery, tak jak jak ta woda termalna właśnie z Avene. To były hity z Avene, teraz będą hity z koncernu L'Oreal, czy albo te, które na, chcą, są pod szyldem Vichy produkowane, albo pod szyldem La Roche-Posay. Jeśli chodzi o La Roche-Posay, to mam co najmniej trzech ulubieńców. Jeden to jest taki ulubieniec jesienno-zimowy, który odkryłam teraz dopiero, jakoś tak pod koniec lata, dobrze mi się wydaje, może w połowie lata, i to jest HYDRAPHASE Intense do oczu. Taki żel z ogromną ilością skoncentrowanego żelu hialuronowego, który po prostu bardzo mocno nawilża okolice oczu. I, i, i go po prostu ubóstwiam i przypadam, świetnie nadaje się pod makijaż i przez to, że właśnie bardzo dobrze nawilża okolice oczu, to bardzo ładnie no, gdzieś minimalizuje te zmarszczki. Tak, nie ma żadnych właściwości, które miałyby spłycać zmarszczki, czy, czy no, ponadto, że po prostu dobrze nawilża, to, to zapobiegać kolejnym. Natomiast ja po prostu za nim przepadam jako taki uniwersalny krem pod oczy. Świetnie pod makijaż, dobrze nawilża. Bardzo go lubię, nie podrażnia. Jeśli chodzi o krem do, nawilżający do twarzy, to ze wszystkich, które wypróbowałam, a miałam tą ogromną przyjemność wypróbowania wszystkich, wszystkich kremów i preparatów i, i serów, tak, to chyba jest, tak się chyba odmienia to słowo, z, z, z repertuaru serii HYDRAPHASE z La Roche-Posay i bezapelacyjnie dla mnie najlepszym preparatem okazał się HYDRAPHASE Intense Riche. Na, szczególnie na, na zimę, czyli taki klasyczny krem o, o takiej o kremowej konsystencji, który fantastycznie nawilża, wchłania się praktycznie, nie zostawiając żadnej warstwy, jedynie taką jakby prawie warstwę po sobie, która, która świetnie się sprawdza pod makijażem. I mimo że nie zawiera żadnych drobinek rozświetlających, to ilekroć go używam, no tak mniej więcej co drugi dzień go używam pod, pod makijaż, to mam takie poczucie, że prawie że rozświetla twarz po prostu. Coś, coś takiego ma w swojej, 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 w swojej właśnie konsystencji, czy fakturze, czy, czy, czy w, w treści jakby tego, co, co składa się na ten krem, że, że, że mam takie poczucie właśnie, że cera wygląda bardzo świeżo i tak, tak prawie, że jest rozświetlona. U, ubóstwiam po prostu ten produkt i, i, i dla osób właśnie, które mają cerę skłonną bardzo do odwodnienia i szukają takiego porządnego, nie aż horrendalnie drogiego kremu na zimę do, do twarzy, to, to nie mogłam bardziej polecić tego właśnie HYDRAPHASE Intense Riche. Ze wszystkich, które wypróbowałam, najlepszy. No i w końcu preparat taki specjalistyczny do cery naczynkowej, to jest Rosaliac A R, czyli Anti-Redness, domyślam się, Intense, czyli takie serum skoncentrowane z, z takim peptydem neurosensyna, który koi właśnie to takie skłonność skóry do naczyniowej do nadmiernego podrażniania się i tym samym po prostu daje ukojenie, skóra nie jest taka zaróżowiona, jest, jest mniej, mniej piecze, tak? I, i bardzo lubię ten krem, ładnie się wchłania, dobrze nawilża, świetnie się nadaje pod makijaż, ale niestety ten z, znaczy niestety, niestety w tym sensie, że ponieważ go porównuję, tak, do, do tego z, z, z firmy Avene, no to tym samym ten troszkę traci na, na mojej porównawczej recenzji czy opinii. Mniej go lubię z jakiegoś powodu od tego, od tego Avene. Nie dlatego, że, że właśnie, nie wiem, nie, nie, nie ma jakiegoś takiego obiektywnego powodu, w sensie, że mniej nawilża albo gorzej się nadaje pod makijaż. Nie, nic z tych rzeczy. Po prostu mm, Tamten mi bardziej odpowiada, jego konsystencja i ta warstewka, którą pozostawia, po prostu wolę tamten, tak? Gdybym miała wybrać z, z, z tych dwóch, które wolę, to, to następnym razem zdecydowanie kupię raczej tamten niż ten. Natomiast ten prawie cały wykończyłam, jeszcze mi troszeczkę zostało. Naprawdę go lubiłam i, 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 te, i z przyjemnością wykończę do końca. Po prostu nie stał się moim osobistym K W C. Niemniej ze względu na to, że przez większość roku go używałam, to, to zdecydowanie należy mu się tutaj takie chlubne wyróżnienie. Wreszcie produkty z, z firm La Roche-Posay i Vichy do mm, takiego działania przeciwtrądzikowym i przeciwzmarszczkowym. Mam dwa, które, którym się należy chlubne wyróżnienie i to jest Redermic R z La Roche-Posay, czyli taki krem, który ma działanie zarówno przeciwzmarszczkowe, jak i, jak i przeciwtrądzikowe, ze względu na to, że zawiera retinol, ale też retinol skojarzony z kwasem linolowym, który powoduje polepszenie funkcjonowania skóry skłonnej do, do zmian trądzikowych. Bardzo fajny produkt, prawie go wykończyłam. W tej chwili, no tak jak będę <laughs> powtarzać uparcie, tak gwoli wyjaśnienia, ze względu na te zabiegi światłem, tak, I P L, to nie mogę go używać, w związku z tym będzie musiał poczekać parę miesięcy, aż będę mogła go wykończyć i zrecenzować, natomiast jestem fanem zdecydowanie. I LiftActiv Vichy, i który właściwie wolę, dlatego że ma większe stężenie retinolu, ma jakąś taką bardziej jedwabistą konsystencję. Mniej mam poczucie, że jeśli bo retinol ma taką skłonność do takiego przejściowego odwodnienia, przesuszenia skóry, to mam wrażenie, że, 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 że mniej to powoduje niż ten z La Roche-Posay, chociaż oba jakoś ogromnie nie przesuszają skóry, po prostu tak subtelnie. Można to zresztą po prostu zrekompensować mocno nawilżając skórę. Natomiast ten, za tym bardziej przepadam, jakoś bardziej przypadł mi do gustu. Natomiast po roku używania tych preparatów, prawie roku, nie przesadzam, ale po ilu miesiącach? Dziewięciu? Dziewięciu miesiącach używania tych wszystkich preparatów nie mogę powiedzieć, że, że widzę jakieś takie po prostu diametralną zmianę w wyglądzie swojej skóry. Funkcjonowanie owszem także, one niesamowicie wygładzają skórę i, i faktycznie no, nie, nie zdarzają się już jakiekolwiek zmiany ropne, zaskórniki też są spłycone, natomiast... Natomiast no, nie zauważyłam jakichś takich spektakularnych zmian, jeśli chodzi o zmarszczki, ale no, to są zmiany, które są widoczne i wielokrotnie były pokazywane w żurnalach medycznych po, po co najmniej dwóch latach, a jeszcze lepiej widoczne są po pięciu latach i dziesięciu latach. W związku z tym ja bardzo wierzę w retinol, po prostu trzeba się uzbroić w cierpliwość i poza tym ma też takie działanie prawie lecznicze po prostu przez to, że, że uczy skórę prawidłowego funkcjonowania. W związku z tym ja zamierzam konsekwentnie retinol stosować nawet jeśli, jeśli zmiany nie są widoczne gołym okiem, bo jestem przekonana o skuteczności tych preparatów. Natomiast mimo, że, a, że te produkty z La Roche-Posay i z Vichy bardzo, bardzo lubię, to tym produktem z retinolem, który najbardziej bym polecała po wypróbowaniu różnych w tym roku, jest jednak preparat z Biochemii Urody, który widzicie, tutaj mi się za, za, zapodział i go jeszcze o nim nie wspomniałam. I to jest serum RENEW z retinolem. To jest ten produkt z Biochemii Urody, który zawiera największe stężenie retinolu, bo aż, bo aż jeden procent w stosunku na przykład do zero przecinek dwa procent tego Vichy, czy jeszcze mniej w przypadku tego La Roche-Posay. I uwielbiam ten produkt bardziej niż tamte, ze względu na to, że on oprócz tego, że zawiera po prostu uderzeniową dawkę retinolu, a przy tym nie podrażnia w najmniejszym stopniu, to jeszcze dodatkowo zawiera składniki bardzo mocno nawilżające i takie poprawiające kondycję skóry. W związku z tym nadaje się również na zimę. I mój ci on to jest preparat, za którym najbardziej przepadam, została mi tylko tutaj końcóweczka, no ale no w tej chwili, tak jak mówię, nie mogę go stosować, muszę poczekać do, do, do wiosny, żeby znowu móc do niego wrócić, niemniej ten najbardziej polecam. Wreszcie preparaty takie przeciwtrądzikowe, jak wiecie, na jesieni zaczęłam używać stosunkowych nowości, z, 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 czy takich, no nie wiem czy stosunkowych nowości, ale takich, takich produktów flagowych z różnych marek dermokosmetyków obecnych na polskich rynku, takich przeciwtrądzikowych i, i pokrótce już o nich wspominałam i o, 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 zarówno o efektach ich działania, jak i o, o ich konsystencji i różnych takich rzeczach. Natomiast no właśnie przez te zabiegi I P L musiałam przerwać testowanie ich i jedyny produkt, który z czystym sercem mogę Wam polecić w tym roku, który wypróbowałam na tyle dużo go, tak, na, na, przez, przez na tyle długi okres czasu, żeby móc faktycznie się o nim miarodajnie i sensownie wypowiedzieć, to jest Normaderm z Vichy. O dziwo, dlatego że tak jak ja mówiłam w takim filmiku poświęconym właściwie wyłącznie temu preparatowi, o dziwo, dlatego że nie przepadam, nie, dotychczas nie przepadałam za produktami firmy pod szyldem Vichy do właśnie do takich przeciwtrądzikowych, były dla mnie obsuszające, nieskuteczne, natomiast ten jest naprawdę godnym uwagi preparatem. Jest bardzo łagodny i przez to może być stosowany codziennie i naprawdę bardzo poprawił kondycję mojej skóry w taki sposób bardzo przyjemny i bez żadnych jakichś takich efektów ubocznych i kosztów takich związanych z tym. Ani nie przesuszył, ani nie podrażnił, ani ni-, nic takiego, za wyjątkiem jakiegoś takiego właśnie drobnego wysypu w pierwszych paru tygodniach, to potem było już tylko lepiej i mm, to jest produkt, który mi się zdecydowanie spodobał w tym roku. Bardzo polecam dla osób, które szukają właśnie jakiegoś takiego bardzo łagodnego sposobu. To jest taki niedorobiony Effaclar Duo, natomiast jest, jest znacznie mniej w moim odczuciu wysuszający i, i myślę, że nadawałby się również na ten okres jesienno-zimowy, jeśli ktoś może w tej chwili używać tego typu preparatów. Tak, i w końcu ostatnie dwa produkty, o których chciałam wspomnieć, to są, to są takie żele do, przeznaczone do zmywania cery skłonnej do trądziku, które mają bardzo, które są bardzo łagodne w działaniu, które nie przesuszą, nie podrażnią i mogą być stosowane bez, bez problemu dwa razy dziennie. W przypadku mężczyzn albo kobiet, które się nie malują, myślę, że, że może być to jedyny sposób zmywania po prostu twarzy. Natomiast w przypadku osób, które, które się malują, albo szczególnie tych, które stosują jakieś takie podkłady, czy korektory, czy kosmetyki o takim długotrwałym, długo utrzymującym się działaniu, które się długo utrzymają na skóry, na skórze, to bym proponowała używać ich jako po prostu w, wraz z jakimś preparatem o jakimś takim oleju, który na bazie oleju, który potrafi rozpuścić również takie bardzo długotrwałe, długotrwałe utrzymujące się kosmetyki. I mam na myśli tutaj Żel myjący Effaclar z, z La Roche-Posay, którego jak, jak, jak widzicie ogromnych ilości nie zużywam, dlatego że butelka jest po prostu ogromna, a ja mam wiele takich preparatów w domu na stanie, które testuję, których próbuję i, i bardzo go lubię. Jeśli, jeśli, jeśli jak danego dnia w ogóle się nie maluję, to, to chętnie sięgam po ten preparat i mam poczucie, że jest niesamowicie łagodny. Podobnie jak ten z Biodermy, który, który nawet wolę od tego, dlatego że zawiera również takie łagodne składniki, jeszcze dodatkowo takie odkażające, antybakteryjne, seboregulujące. Fantastyczny preparat i w dodatku cudnie pachnie, więc jeśli tylko nie macie skóry niesamowicie wrażliwej, która może się podrażnić w związku z tym, że on jest perfumowany, leciutko, bardzo taki przemiły, jakby no piękny zapach, to serdecznie polecam ten preparat. Ja za nim przepadam, bardzo wydajny, z ręką na sercu mogę go polecić. I tak, to by były wszystkie moje takie hity pielęgnacyjne tego roku, kosmetyki, które na tle innych wyjątkowo się wyróżniły i które myślę, że, że, wej-, że, że których będę również z przyjemnością używać w tym roku kalendarzowym, które, o których warto było wspomnieć. Teraz jak zwykle jestem ciekawa, jakie kosmetyki u Was znalazły się w takim topie, jeśli chodzi właśnie o kosmetyki do pielęgnacji. Jak zwykle mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i, i zachęcam do, do zostawiania komentarzy na dole. Teraz ponownie mam troszeczkę czasu na to, żeby, żeby poodpowiadać nasze, na Wasze pytania. Więc jeśli jesteście sfrustrowani tym, że dotychczas nie, od-, nie, nie dostaliście ode mnie odpowiedzi na jakieś pytanie związane z pielęgnacją skóry czy jakimś produktem, to może mogę się zrehabilitować pod tym wideo i odpowiedzieć na, na Wasze pytania. I tak, mam nadzieję, że macie się świetnie i do zobaczenia wkrótce.